Cześć, dzisiaj tak na szybko unboxing Brawo Sportu. Pokażę wam to, gdzie go zakupiłem. Proszę, limitka XXL Thiago Silva. I proszę, gazetka. No, to otworzymy sobie tego postera. Ciekawe, czy się trafi. Nożyczkami można sobie chować. <gasps> Nie wierzę w to. Nie wierzę. Patrzcie, mamy Podolski, Postiga, Valbo, Jones, Barry. No widzicie, co to oznacza? Co to oznacza? Pierwsze Double Trouble. Na moim kanale jest to Edinson Cavani i Luis Suarez. Suarez. Super karta, super unboxing. Czyli patrzcie, jak się opłaca kupować. Brawo, sporty. Cześć.